Cmentarz szczurów. Króliki pana Kuberskiego, czyli Parszywa pięćdziesiątka. Lata 70. XX wieku były czasem zmian. Te zmiany polegały na odchodzeniu od siermiężności okresu gomułkowskiego i przechodzeniu w świat gierkowski. A prościej mówiąc, szliśmy ku nowoczesności. Zaczęto budować domy, pojawiały się prywatne samochody, niektórzy mogli nawet podróżować. Ludzie dążyli do małej stabilizacji życiowej, pragnęli dorobić się dóbr konsumpcyjnych, a socjalizm miał ludzką twarz. Teraz z przymrużeniem oka traktowali dążenie do komunizmu. Dbali o zdobywanie własnego M1, M2, M3, kupowali nowe lub używane syrenki, zaczęli wyjeżdżać na wakacje. Zaczęto budować wielkie hotele i eleganckie restauracje. Pojawiali się w Polsce zagraniczni turyści. Na ulicach pojawiały się coraz lepsze samochody. W tych latach rozpoczęto wielki eksperyment systemu edukacyjnego. Od tego momentu polska oświata przechodziła nieustanne reformy i eksperymenty. Każdy kolejny minister oświaty rozpoczynał kolejną reformę. Efektów reform nikt nigdy nie sprawdzał, bo nie o to tutaj chodziło. Tu zawsze chodzi o proces, który daje możliwość zdobywania laurów naukowych naukowcom, który rozkręca interes wydawnictwom, który daje pracę coraz większej rzeszy urzędników. Najmniej liczy się w tym wszystkim interes dzieci i młodzieży. Na początku lat 70. ówczesny minister oświaty, niejaki pan Kuberski, wprowadził semestralny system nauki w szkołach ponadpodstawowych. Cóż to znaczyło? Otóż na podobieństwo studiów uczniowie musieli teraz zaliczać semestry i otrzymywać promocję z semestru na semestr. Dla uczniów, którzy mieli kłopoty, stworzono specjalne klasy repetentów, w których lądowali ci, którym coś się nie udało lub którzy coś przewinili. Na terenach wybranych liceów powstały zatem getta pechowców, nieudaczników i chuliganów.
Dziwny to był pomysł, bo skutkował tworzeniem wyjątkowych klas o specyficznych problemach zarówno dla młodzieży, jak i dla nauczycieli. Dziwny to był pomysł, bo uczniowie, którym udało się przejść cały etap kształcenia, maturę zdawali w styczniu, a potem przez kilka miesięcy błąkali się po mieście, czekając na ewentualne egzaminy na wyższe uczelnie. No ale o tym nikt nie pomyślał w momencie tworzenia reformy. Najważniejsze to przecież rozpocząć nieprzemyślaną reformę, a potem to przecież jakoś będzie. I właśnie do takiej klasy trafił nasz bohater. Klasa była utworzona w jednym z renomowanych liceów. Jak już wspomniałem, Krzysztof miał 50. numer w dzienniku lekcyjnym. A przecież sale lekcyjne nie były z gumy. Zazwyczaj na lekcje nie trafiało więcej jak 40 osób. Jednak sale przewidziane są i były na najwyżej 30 osób. No cóż, lekcje wyglądały dość dziwnie. Uczniowie, dla których zabrakło miejsc, siedzieli na podłodze pomiędzy ławkami, a inni stali, podpierając plecami meble na końcu sali. W upalne dni w takiej sali było bardzo duszno, a nauczyciele robili co mogli, aby jak najszybciej ewaporować jak największą liczbę uczniów. Oceny niedostateczne fruwały w powietrzu. To był sposób na przeżycie dla biednych nauczycieli, wpuszczonych w te maliny przez pana Kuberskiego. Cóż to była za menażeria? W tej najgorszej z możliwych klas znalazły się śmieci pochodzące ze wszystkich okolicznych liceów. Byli wśród nich przeróżni osobnicy, którzy w pewnym momencie życia mieli jakiegoś pecha. Każdy miał swoją historię, jak skazańcy w więzieniu. Jedni po prostu nie zdali jakiegoś egzaminu, a inni z powodu choroby nie zaliczyli semestru. Byli też tacy, którzy świadomie bawili się zamiast wypełniać obowiązki szkolne. Byli też tacy, którzy popełnili jakieś wykroczenia. Wszystkich łączyło jedno. Byli repetentami. Zatem nie było tu nikogo, kto dzięki pracowitości, talentowi lub podlizywaniu się miał w życiu same sukcesy.
Każdy z uczniów tej klasy miał na koncie porażkę. Przy tworzeniu tego typu klas nikomu nie przyszło do głowy, że tworzone są w ten sposób specyficzne grupy, na które mogą nie działać wypróbowane metody socjotechniczne. To nie była parszywa dwunastka, to była parszywa pięćdziesiątka. Tak więc wśród tego koleżeństwa Krzysztof spotkał ciekawych i różnorodnych ludzi. Były rozpieszczone dzieci zamożnych ludzi, które stać było na wszystko, i byli biedacy, których nie było stać na wycieczkę. Byli ludzie uzdolnieni matematycznie i humanistycznie i byli również sportowcy. Wśród ciekawszych postaci koszykarz pierwszoligowego klubu sportowego, bogaty syn znanego lekarza, zniewieściały dziwak przynoszący do szkoły małego białego pieska, dwie przyjaciółki lesbijki, piękna dziewczyna o niezwykle piskliwym głosie, potem okazało się, że jest chórzystką, i malutki, długowłosy hipis, który okazał się później malarzem i grafikiem. Jeden z bogatszych kolegów przez cały okres nauki nie kupił teczki do noszenia książek i zeszytów, bowiem na przerwach wychodził ze szkoły i z bagażnika nowego, małego Fiata wyciągał potrzebne akcesoria. Za odrabianie zadań domowych płacił kolegom niezłe pieniądze. Krzysztof zarobił wówczas dużo pieniędzy na tworzeniu rysunków technicznych i pisaniu rozprawek z języka polskiego. Mógł teraz kupować i fundować innym drożdżówki i kefir w sklepiku szkolnym. Krzysztof uważał, że ta dieta dostarcza mu sił i hormonu testosteronu. Ta wielka grupa pozornie przypadkowych osób dość szybko zintegrowała się i scaliła. Już po niecałym roku nauki cała klasa wyszła na wagary i spędziła je w bardzo kulturalny sposób. Najpierw zwiedzili palmiarnię, a potem wypili duże ilości piwa. Nikt się nie wyłamał. Wszyscy wiedzieli, co robią i nie bali się konsekwencji. W grupie była siła. Trudno było ukarać kogoś dla przykładu, bo trudno było ukarać wszystkich.
Umęczeni nauczyciele postanowili jak najszybciej zlikwidować to getto. Nie wiadomo, czy było to robione za przyzwoleniem dyrekcji, czy była to własna inicjatywa. W każdym razie wizerunkowi szkoły bardzo szkodziło istnienie klasy repetentów, uczniów o przeróżnych doświadczeniach szkolnych, zaprawionych w szkolnych potyczkach. Manipulowanie parszywą klasą było bardzo trudne. Nie można tu było przeciwstawić grupy prymusów nielicznej grupie słabeuszy i buntowników przy milczącej aprobacie większości. Tu klasa wyglądała inaczej. Była dość zintegrowaną i scaloną grupą krytycznie nastawionej młodzieży. Niektórzy nauczyciele wypowiedzieli otwartą wojnę tej klasie, prowokując, obrażając i piętnując wszystkich uczniów. Nie uznawali jakichkolwiek sukcesów, gnębili nieustannie i sypali ocenami niedostatecznymi jak z rękawa. Ta strategia powiodła się o tyle, że w ciągu 2 lat zredukowali liczebność klasy o połowę. Jednak ci, którzy przetrwali tę wojnę, byli niezwykle odporni na nękanie i wszelkie manipulacje. Kilku nauczycieli dosłownie odchorowało próby nieludzkiego traktowania tej grupy. Nauczycielka biologii, wyzywająca uczniów od bandytów, pentaków i śmieci, zapłaciła dość bolesną cenę. Doznała w szkole zawału serca. Wśród nauczycieli były oczywiście osoby traktujące tę grupę inaczej, bardziej przychylnie i normalnie. Nie mieli z nią żadnych kłopotów, a nawet przyjemnie im się pracowało w tej klasie. Byli to ludzie, którzy potrafili zrozumieć innych, zrozumieć, że przed nimi siedzą młodzi ludzie, którzy mieli pecha, żyjąc w czasie dziwnej reformy oświatowej. Takim nauczycielem był powszechnie lubiany historyk, który nie stronił od alkoholu i który był pasjonatem swojego przedmiotu, zwłaszcza okresu napoleońskiego. Takim pedagogiem był też sfrustrowany zarobkami nauczyciel pracy techniki, dorabiający sobie jako taksówkarz. Taką nauczycielką była też młodziutka, czerwieniąca się często anglistka. Takich miłych i dobrych osób było tam więcej, bo to renomowane liceum przyciągało do pracy kulturalnych i inteligentnych ludzi.
Zasadniczo różniło się od wcześniej poznanego przez Krzysztofa liceum, w którym dominowali prymitywni, posłuszni i apodyktyczni nauczyciele. Krzysztof zapamiętał przeróżne, zabawne przygody z tych czasów. Pamiętał zrzucenie siatki maskującej na jednego z nauczycieli, który wił się w niej jak wielka ryba. Zapamiętał wypowiedź rusycystki, autentycznej Rosjanki, która jednemu z uczniów kazała udać się do lekarza psychicznie chorego. Pamiętał bardzo odważne i bezpruderyjne zachowania atrakcyjnych koleżanek, siadających mu na kolanach podczas przerw i dokonujących w tym czasie bardzo miłych pieszczot. Zapamiętał przerażenie nauczyciela przysposobienia obronnego, gdy podczas czyszczenia karabinków sportowych padła z nich salwa, bo jeden z kolegów naładował je kapiszonami. Krzysztof uśmiechał się pod nosem, gdy przypominał sobie, jak anglistka bezskutecznie próbowała nauczyć jednego z kolegów prawidłowej wymowy słów hour i horse, które znajdowały się w jakimś konkretnym tekście. Pąsowiała, gdy ciągle wymawiał je jako whore i horse. Kontekst tak zmienionego tekstu był niezwykle zabawny. Krzysztof pamiętał też bardzo sympatycznego, otyłego i często nietrzeźwego wuefistę, chowającego się w swoim kantorku, który groteskowo podskakując pokazywał proste ćwiczenia. Krzysztof zapamiętał również nauczycielkę chemii, nimfomankę, która chłopcom kazała podchodzić do tablicy, przyglądała się ich pośladkom, a następnie wysoko oceniała ich często beznadziejne odpowiedzi. Właściwie co te kobiety widzą w męskich pośladkach? Przedtem Krzysztof nie wiedział o tym, że może być postrzegany jako obiekt pożądania i to właśnie w taki sposób. Jednak kolega Marek był pożądany wyraźniej i częściej. Krzysztof pogodził się z tym faktem i był całkowicie zadowolony z dobrej oceny w tym przedmiocie. Uczniowie też pragnęli seksu. Niektórzy mieli szczęście zaznawać takich przygód. W klasie powstały w miarę długotrwałe związki, a jeden z nich zakończył się małżeństwem zaraz po maturze. Były to czasy rocka, disco, bluesa i bardziej awangardowych nurtów muzycznych.
Młodym ludziom imponował zachodni styl ubioru. Dżinsy, szerokie dekolty, brak staników i spódniczki mini były wówczas bardzo modne, a hormony buzowały. Kiedyś na nudnej lekcji Krzysztof obrócił się do swojej koleżanki z jakąś prośbą. Gdy ta pochyliła się ku niemu, jej bardzo napięta bluzka nie wytrzymała ciśnienia, rozpięły się guziczki i wypadły nagie, wielkie i dorodne piersi. Siedzący obok niego koledzy również się odwrócili i zaciekawieni widokiem nic nie powiedzieli. Krzysztof grzecznie przeprosił koleżankę za kłopot, a ona spokojnie włożyła piersi w białą, koronkową, obcisłą koszulkę. Krzysztof nie mógł skoncentrować się do końca wszystkich lekcji. Cały czas miał czerwoną twarz. Zapewne nie uszło to uwagi kolegom, którzy od tego momentu zaczęli nazywać go Cycuszkiem. Innym razem na lekcji historii Krzysztof wpatrywał się w bardzo piękną i subtelną koleżankę, która odpowiadała mu powłóczystymi spojrzeniami. W pewnym momencie nauczyciel wezwał ją do odpowiedzi i widząc jej dezorientację, zapytał, czym jest tak podniecona. W tym momencie Krzysztof wstał i w obronie koleżanki zdecydowanie powiedział: Bardzo przepraszam, to właśnie ja jestem przyczyną tak dużego podniecenia u koleżanki. Najpierw zapadła głucha cisza, a potem gromki śmiech echem rozszedł się po całej szkole, bo w ten upalny dzień drzwi sali były uchylone. Oprócz seksu dużym zainteresowaniem cieszyło się sportowe popijanie alkoholu. Nie działo się to w szkole. Po lekcjach uczniowie szli do pobliskich lub dalekich piwiarni. Jeśli mieli na to fundusze, wypijali ogromne ilości piwa, po którym mieli spore kłopoty z pęcherzami. Do tradycji oraz dobrego tonu należało wypicie od 4 do 11 butelek piwa. Jednak jednemu z kolegów, choremu na padaczkę, wystarczało jedno piwo, aby być niezdolnym do czegokolwiek. Na specjalne okazje wybierano jednak tak ekskluzywne trunki jak gin lub whisky. Dziewczęta również nie stroniły od popijania przeróżnych trunków. Pewnego razu klasa wyjechała realizować tzw. czyn społeczny. Przywieziono ich do fabryki łożysk tocznych. Uczniowie wykonywali prace porządkowe. Krzysztof, silny wioślarz i chłopak zaprawiony przy pracy z łopatą, pracował bardzo energicznie. Tak zamaszyście rzucał piachem na ciężarówkę, że ją przerzucił i zasypał piachem swoją nową wychowawczynię o wdzięcznym imieniu Róża.
Rozległ się krzyk, właściwie wrzask. Wychowawczyni, jąkając się, wykrzykiwała jakieś obelgi i po chwili zaczęła poszukiwać winowajcy. Jednak pomimo różnych gróźb nikt nie zdradził Krzysztofa. Krzysztof odżył w tej klasie i był wręcz szczęśliwy. Pisał świetne wypracowania, czyli tak zwane rozprawki, a wspomniana wychowawczyni polonistka posądzała go o to, że nie robił tego samodzielnie. Z jednej strony bawiło go to takie posądzenie, które mile łechtało tak zwane ego, a z drugiej strony stanowiło kłopot. Nauczycielka nie miała zamiaru go dobrze ocenić i była na tyle wytrwała w posądzeniach, że na wywiadówkach mówiła o tym jego rodzicom. Nie wierzyła w możliwość istnienia talentu literackiego w takiej klasie. Dla niej to było po prostu niemożliwe. Krzysztof zawsze miał naturę krotochwilną. Lubił żartować ze wszystkiego i za wszystkich, nie wyłączając własnej osoby. Szczególnie lubił sobie żartować z nadętych akademii i uroczystości ku czci. W czasie jednej z takich akademii, sławiącej rewolucję październikową, znudzony wychwalaniem wodza rewolucji, Krzysztof zbyt głośno wyraził swoją opinię, mówiąc: tak, tak, w marcu koty, w kwietniu psy, a w październiku Władimir Ilicz Lenin. Trafił w moment jakiejś pauzy, więc jego wypowiedź odbiła się echem od ścian auli. Wszyscy ją usłyszeli. Zapadła cisza. Zaraz po akademii wychowawczyni Róża za pomocą mikrofonu publicznie napiętnowała zachowanie Krzysztofa następującymi słowami. Krzysztofie, twoje zachowanie podczas akademii było skandaliczne. Musisz wiedzieć, że dla szczytnej idei należy przełknąć najgorszą hałę. Publiczność zaniosła się śmiechem, a Krzysztof od tego momentu był zauważany i poważany przez uczniów całej szkoły. Wiedzieli, że jest to właśnie ten, który nie umie przełykać hały. W tej nowej klasie nie było potwornego wyścigu szczurów, jaki Krzysztof zapamiętał z poprzedniej szkoły. Przychodzenie na zajęcia nie było udręką. Często działy się tu ciekawe i zabawne incydenty.
A koleżeństwo, które było zbiorem ciekawych indywidualności, było dla niego źródłem obserwacji. W naturalny sposób każdy mógł realizować własne uzdolnienia i predyspozycje. Byli tu uczniowie uzdolnieni matematycznie, humanistycznie, byli przyszli lekarze, artyści i sportowcy. Każdy miał jakieś wady i zalety. Potrafili sobie pomagać, czasem za pieniądze, czasem bezinteresownie. Wyświadczali sobie nawzajem przeróżne usługi i nie rywalizowali między sobą o najlepsze oceny. Jeśli walczyli o dobre oceny, to raczej tylko dla siebie, dla własnej przyszłości i pokazania, zwłaszcza tym paskudnym nauczycielom, że nie wypadli spod ogona sroki. Po wielu latach Krzysztof doszedł do wniosku, że paradoksalnie był to najlepszy okres w jego życiu, a ci, którzy nie zaznali przygody w wyklętej klasie, nie wiedzieli, co stracili.